Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jest to audycja wideo, jak najbardziej reklamowa. Mam, tak jak już Państwa od dawna straszyłem, trzy zestawy książek do sprzedania. Pozwolę sobie tutaj korzystać z takiej pomocy naukowej. <laughs> Także tak. Szanowni Państwo, jakie książki mam w sprzedaży? Przede wszystkim trzy poradniki. Poradnik rozwodowy, czyli wszystko, co trzeba wiedzieć o rozwodach, co może nas spotkać na sali sądowej, a na sali sądowej mężczyzny przeważnie spotykają bardzo przykre rzeczy. Poradnik lokatora i właściciela, czy żeby nie dać się oszukać, wynajmując od kogoś mieszkanie albo wynajmując komuś, zwłaszcza dzicy lokatorzy w Polsce, to jest coś strasznego. Poradnik spadkowy, żeby Państwo nie skończyli tak jak ja, czyli jako młody chłopak mogłem mieć mieszkanie, dość niezły majątek, ale no ktoś był sprytniejszy, moi bliscy tacy sprytni nie byli, no i wyszło jak wyszło. Co z tymi kobietami? Moje felietony, moja pierwsza książka, która była sprzedawana w Empiku, Kobietopedia, książka tak naprawdę, od której się zaczęło moje pisanie. Nie tam żadna popierdółka, tylko mogą Państwo zobaczyć, prawie 400 stron, 300 coś. Czyli książka Jak działa kobieta, jak działa jej psychika, jak to wszystko wygląda. Wyprawa po Sancheruno, felietony o kobietach, życiu. Stosunkowo dobra książka o tym, jak działa nasza podświadomość. What's Wrong with Women? Książka, myślę, dobra na prezent, czyli przetłumaczone felietony, 13 felietonów. Zapłaciłem za to prawie 10 tysięcy przez Native'a, było to z podatkami legalnie oczywiście i tak dalej. Itd. Itp. Robione więc 13 moich najlepszych felietonów przetłumaczonych perfekcyjnie na język angielski. Brudna gra, czego nie wiesz o swojej kobiecie. No właśnie, jeśli czegoś nie wiesz, to z tej książki się na pewno dowiesz. Pytanie, czy uwierzysz. Lepiej, żebyś uwierzył. Zbuduj się od nowa. Czy taka książka no, programująca na taki rozwój. Jak tu tak się ogarnąć od nowa, jak zabezpieczyć majątek, to jest nasz bestseller z panem Rotholcem. Jest to książka, która pokazuje Państwu, w jaki sposób obronić swój majątek na wypadek rozwodu, przed gangsterami, przed fiskusem, także oczywiście legalnie jak najbardziej. Tutaj jest pakiet moich 6 książek. Duchowo dziki to są takie artykuły ezoteryczne głównie, ezoteryka, filozofia, czasami jakaś polityka. Silny, silniejszy, najsilniejszy.
Smak kobiety to jest, już nie pamiętam jak to się mówi, na trzy książki w tym samym temacie, trylogia. Smak kobiety. Najpierw jest słodki, jak Państwo widzą, jest bardzo fajnie, słodko. Potem rodzi się dziecko, jest kwaśny, jak to Państwo widzą, kwaśny. No a potem jest gorzki, tutaj nie widzą Państwo tej okładki, no ale przecież pokażę, jak to wygląda. Słodki, kwaśny, gorzki. Tutaj mamy małego dzieciaczka, symbolizuje tu naszą niewiedzę, pewność, że jak dorośniemy, zwłaszcza fani wierzący Korwinowi, że sobie założą fabrykę paróweczek, no i zostaną milionerami. Mija kilka lat, gdy dorastają, widzą, że to była lipa. Potem jest człowiek silniejszy, zaczyna naprawdę widzieć, jak ten świat działa, zaczyna walczyć ze światem, ale to też nie daje mu szczęścia. Na koniec najsilniejszy to już nie walczy, nie jest ogłupiany, jest po prostu sam z pięknem wspaniałej, cudownej natury. Jest po prostu już spełniony, szczęśliwym. Tak to sobie wymyśliłem. Jaka cena, jakie zasady? Takich zestawów, jak Państwo widzą, jest 17 książek w jednym zestawie. Takich zestawów mam 3. Mam 3 zestawy, tak naprawdę miałbym więcej, tylko tej książki już nie mam, nie wydrukowałem. Ale to są takie ultra, super, hiper zestawy. Każda książka będzie z moim autografem. W 3 wybranych mogę złożyć dedykację, żeby też nie było w każdej, bo to po prostu trochę wiocha by było. Ja zawsze proponuję moim fanom, zawsze te książki są kupowane na pniu, no to proponuję w Kobietopedii autograf. W jak ja zabezpieczyć majątek daję zawsze jakiś taki, żeby nigdy nie było potrzebne i czasami w poradniku rozwodowym właśnie, żeby nigdy nie było też potrzebne. Ale do wyboru, do koloru w 3 książkach składam dedykację imienną, w innych książkach jest data, zawsze piszę miasto, z którego pochodzę, w którym się urodziłem, czyli Warszawa, i data wpisania, czyli jest Marek Kotoński, na bazgrane, bo mam taki styl pisania, data, Warszawa, tyle. Wszystko to zapakowane w paczce, wysyłam na podany adres. Nie wysyłam oczywiście za pobraniem, bo dlatego, że jakbym wysłał za pobraniem i komuś dedykację zrobił i ktoś by mnie na przykład oszukał, nie dość, żebym stracił na wysyłce pieniądze, to te książki byłyby 3 już do wyrzucenia, no bo przecież nie wyrwę strony z dedykacją. Tak więc nie ma absolutnie żadnych <laughs> wysyłek za pobraniem. Nigdy tego nie oferowałem. Najpierw jest wpłata na konto, będzie dokładnie opisane mail. W mailu proszę o informację dokładną, jakie dedykacje, na jakie imię, na jaki adres. Zestaw to jest 2222 zł. Jeśli Państwo pomyślą, że to jest dużo, to proszę sobie wyobrazić, że część Z tej sumy daję za kilka książek panu Rotholcowi. Za wszystko oczywiście płacę spory podatek. Także jeśli będę miał na rękę 1400-1300 zł, to będzie dobrze, a pewnie będę miał mniej. Więc jeśli sobie to podzielimy, to książka wychodzi po 80 zł. No dobrze, ktoś powie, w Empikach są książki po 4-5 dych, dlaczego u mnie po 80? Ano dlatego, że wydawca drukuje na przykład 100 tysięcy egzemplarzy i wtedy sobie autor zarobi. Ja wydrukowałem po 20, po 30 chyba egzemplarzy, dlatego ja za wydrukowanie płacę różnie, czasami 20, 30 za lepsze i grubsze książki 30-40 zł, czyli jeśli sprzedam za 80, to odliczając jeszcze koszty wysyłki, to na książce mam 40 zł zarobku. No to chyba Państwo nie pomyślą, że to jest tak dużo, tak? Jeśli trzeba samemu jeździć, opisywać, to tak opisywanie 17 książek, zrywanie folii z każdej z nich, tamte wszystkie są folii, tu jest kilka zdartych. No to jest 2-3 godziny roboty takiej naprawdę, gdzie można się pomylić, gdzie nieraz się pomyliłem i musiałem książkę wyrzucić. Tak więc, szanowni Państwo, koszt 2222 zł. Są tylko 3 zestawy. Decyduje kolejność zgłoszeń. Tylko takie 3 zestawy mam. I tyle. Zapraszam Państwa do kupna. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.